No dobra, zaczynamy. W garażu dużo się nie zmieniło. Mamy nasze wejście i pierwszą działóweczkę.
Wiatrołap. E, tutaj zrobiliśmy sobie, tak jak wcześniej wspominaliśmy, trochę większe wejście. Będą drzwi do sufitu przeszklone. Tu najprawdopodobniej postawimy jakąś szafę i, i wieszak na, na ubrania. Tu przechodzimy do kotłowni. Robocze miejsce, piec, suszarka, pralka. Jeszcze nie wiemy, jak to wszystko będzie rozstawione, ale na pewno się znajdzie na to miejsce. I tutaj jeszcze mamy przejście z kotłowni bezpośrednio do garażu.
No i zlew gdzie będzie?
No i zlew, nie wiem gdzie będzie, tu, nie. Tam? A czy tam?
Tak, tam.
No, tam będzie zlew i... No a pralka tam mówiłeś, tak? I suszarka czy tutaj? Bo tu piec.
No, tu będzie piec, pralka, suszarka i zlew.
Aha, a tutaj...
Mam już zrobione przejście pod komin. Cyk. Lecimy dalej. A jeszcze powiedz, jaka tu jest szerokość tych drzwi, które będą do góry, do samej góry?
Eee, tu jest sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia, no.
No.
I generalnie one będą e, do samego, do samego sufitu, będą przeszklone, takie wiecie, w stylu loftowym.
Tak planujemy. <laughs> Tu przechodzimy do salonu i jadalni. Kanapa, telewizor najprawdopodobniej.
Telewizor!
Tu będzie stał stół z krzesłami.
Gdzie?
Tu. Tu z krzesłami. I tutaj w planach, znaczy w...
Nasza najlepsza ściana.
E,
Zaraz po ścianie R T V.
tutaj były przejście do, do spiżarni, jednak my stwierdziliśmy, że, że tego przejścia do spiżarni tutaj nie zrobimy, żeby właśnie mieć taką dużą ścianę do zagospodarowania. A wejście do spiżarni będzie przez kuchnię, to znaczy najprawdopodobniej będzie ukryte w meblach w kuchni. I będzie, myślimy, że dużo wygodniej, żeby z tej spiżarni sobie brać różne produkty. Kuchnia jest dosyć duża, wyszła dosyć duża.
To możesz jeszcze opowiedzieć, gdzie co będzie w kuchni mniej więcej? Wiesz już?
No mniej więcej tu będą szafki, pewnie wiszące. Zlew, lodówka i reszta szafek. No tak jakoś sobie to rozplanujemy, jeszcze nie wiemy do końca jak, ale tak żeby było najwygodniej i najwięcej miejsca, bo w kuchni nigdy szafek nie jest za wiele, więc żeby było tego jak najwięcej. No i taras nasz malutki, zadaszony.
Nie taki mały, no. Coś tam, coś tam się zmieści.
No cztery osoby. Coś tam się zmieści.
Z salonu przejście do korytarza. I tu po lewej stronie łazienka.
A, a propos, a propos komin w pełnej okazałości.
Mała, ogólnodostępna.
Hop. Kontynuuj.
Tu najprawdopodobniej będzie toaleta, mniejszy prysznic, osiemdziesiątka chyba, bo taki nam tutaj wejdzie.
No tak, na wejściu po prawej prysznic, kibelek, a tu cała lewa strona zagospodarowana.
Umywalki.
Jedna.
Jedna <laughs> umywalka i blat.
Nie dwie.
Tutaj po prawej stronie
O, nieposprzątane.
wejście do pokoju.
Nie takie, nie taki mały w sumie, nie?
No nie, nie taki mały.
Ile on ma? jedenaście metrów chyba, prawda?
Coś tak. Tu nie powiem co gdzie będzie, bo nie mam pojęcia, na razie po prostu będzie pokój.
Gaming room będzie.
No tak. I po prawej obok nasza sypialnia. Zależało nam na miejscu tutaj na dużej szafie, ponieważ nie mamy osobnej garderoby, nam jest tak wygodniej, żeby to była duża szafa, więc tutaj pewnie będzie e, cała ściana szafa. Będzie łóżko, dwie szafki nocne i tak właściwie to tyle, co my w tej sypialni potrzebujemy, więc to co
Ta sypialnia ile ma? szesnaście?
jakoś tak piętnaście czterdzieści czy coś takiego, czy szesnaście.
szesnaście metrów, no.
szesnaście metrów. No i tutaj z sypialni będzie przejście do naszej prywatnej łazienki.
No.
Łazienka wyszła dosyć duża. Tak poprzesuwaliśmy, poprzesuwaliśmy ściany.
Zabraliśmy z drugiego pokoju, z tamtego pokoju zabraliśmy, żeby była większa łazienka tylko dla nas.
Tak, i teraz jak ja dobrze pamiętam, to tu będzie wanna, tu będzie prysznic, a tu będzie toaleta, tak?
Tak.
Dobra, i tu będą umywalki. Umywalka jedna.
Umywalka.
<laughs> Także tak to będzie. Zrobiliśmy sobie wąskie okno, ponieważ takie nam się podoba. No i zmieści nam się i y, prysznic, i toaleta, więc
Spoko.
to było dla nas najważniejsze. No i żeby była wanna.
No to jest zmiana projektowa, co nie? Bo yy, łazienka była, generalnie wejście było do łazienki od przedpokoju.
Tutaj i ona była troszkę mniejsza w, w projekcie, więc no, no nam zależało na tym, żebyśmy mieli swoją łazienkę, a tamta mniejsza łazienka będzie ogólnodostępna i będzie w niej prysznic, więc...
No. No i tutaj też, i tutaj też yy, zmieniliśmy, bo tutaj ten pokój, yy, ta ściana była przesunięta sześćdziesiąt centymetrów w lewą stronę. Yy, tak.
Nie, nie. Było tak, tylko tu była ścianka sześćdziesiąt.
Ta ściana była przesunięta sześćdziesiąt centymetrów w lewą stronę i tu w projekcie była szafa, ale my tą ściankę... Yy...
My tą ściankę przenieśliśmy tu do łazienki.
A, dobra, racja, okej, czyli tu by była jeszcze ścianka sześćdziesiąt centymetrów, a my zabraliśmy tą wnękę na y, szafę.
Tak, sześćdziesiątka, a my...
Dzięki temu powiększyliśmy sobie tą łazienkę o sześćdziesiąt centymetrów i mamy... O, racja! Widzisz, przyznałem ci rację.
Widzisz. I tutaj jest wejście do ostatniego pokoju.
On właśnie jest troszkę pomniejszony, bo, bo wzięliśmy trochę więcej przestrzeni do łazienki, żeby tą łazienkę mieć trochę większą, ale myślę, że też ten pokój jest wystarczający.
A ten ma pokój trzynaście metrów około, nie?
No.
No i wszędzie zrobiliśmy okna do ziemi, bo w projekcie były.
dziewięćdziesiąt, to są dziewięćdziesiątki, tak?
To jest dziewięćdziesiątka, w łazience była sześćdziesiątka, no.
Nie, pięćdziesiąt. A, już sześćdziesiąt.
sześćdziesiątka. No.
No i tak właściwie teraz widzimy, że nie jest to wcale taki mały, mały domek.
Właśnie, duża, duża chata.
Wcześniej, jak nie było jeszcze działówek, to wydawało nam się, że te pomieszczenia będą troszkę mniejsze, ale teraz faktycznie jak te ściany już stoją, to, to widać, że jakiś tam potencjał jest. Chcielibyśmy...
No i generalnie, czekajcie, zmienię sobie kamerkę. Generalnie jest tak, że mamy świadomość tego, że to się jeszcze, yy, te pomieszczenia się pomniejszą, jak już będą tynki i tak dalej, będzie wyżej podłoga. Natomiast yy, mieliśmy wrażenie, że, yy, że, te, że te pomieszczenia są o wiele mniejsze, będą o wiele mniejsze, a wyszły większe, więc jesteśmy zadowoleni bardzo fajnie.
Mhm. A jednak nie jest.
E, mamy nadzieję, że te wszystkie zmiany, które dokonaliśmy, e, no, z punktu praktycznego, e, także spoko.
Będą na plus. Będą praktyczne.
E, co do kasy, to oczywiście w opisie rozpiszemy wszystko, jak to wyglądało. E, cenowo, jeżeli chodzi właśnie o działóweczki i o komin, o robociznę i tak dalej. No i co? Coś jeszcze byś chciała dodać?
No nie wiem.
Tak naprawdę nie mamy.
Teraz widać, że okna są duże, że faktycznie ten salon jest.
No, jest już cały, jest cały zarys, więc bardzo fajnie. Jest w porządku. Eee, no i co? W ostatnim filmie mówiłem... Czekajcie, znowu muszę przesunąć kamerkę. W ostatnim filmie mówiłem wam o tych oknach, o tym podmurowaniu, bo nie wiedzieliśmy jak to... Nie wiedziałem, jak to rozgryźć. Pytałem gdzieś tam też na forach, was też pytałem, tak mi się wydaje, gdzieś tam wcześniej chyba w innym filmie, odnośnie, odnośnie tego podmurowania. Kontaktowałem się też z kierownikiem, z ekipą, z, w sensie z, z budowlańcami, jak oni to zazwyczaj robią. Nie kontaktowałem się jeszcze z firmą od okien, ale zrobiliśmy tak, że podmurowaliśmy po prostu bloczką dwunastką, plus jest tam te trzy centymetry zaprawy, jest około piętnaście centymetrów. Więc po prostu jak będziemy mieli dwadzieścia, dwadzieścia centymetrów styropianu i po prostu robimy tak, że ten styropian, znaczy takie jest założenie, że ten styropian będzie po prostu te pięć centymetrów wyżej będzie nachodził tak jakby na, na ten, na ten bloczek, żeby nie było, wiecie, takiego mostka, a do okna będzie jeszcze ciepła podwalina, tam około dziesięć, dziesięć czy piętnastu centymetrów, tak? Tak mniej więcej taki jest zamysł, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby tutaj nie tracić za dużo ciepła, aczkolwiek będzie i tak podłogówka, więc w sumie to nie jest żaden problem.
No.
Chcę wspomnieć o oknie w kuchni, jak ustaliliśmy.
Bo zrobimy, zrobimy taką wklejkę, bo zapomnieliśmy powiedzieć z tego wszystkiego. Proszę.
Okno w kuchni będzie na wysokości blatu, czyli dziewięćdziesiąt dwa centymetry, tak,
Tak, blat będzie na, na gotowo dziewięćdziesiąt dwa centymetry.
tak nam kierownik doradził.
No i gdzieś tam generalnie sami sprawdzaliśmy.
W mieszkaniach teraz, przynajmniej u nas,
O, Rudy przy, przyjechał.
jest tak,
Rudy, halo, nie ma Rudego.
jest tak, że okna są na wysokości dziewięćdziesiąt dwa centymetrów, więc tak jest nam wygodnie i tak sobie zrobimy tutaj.
A jeszcze chciałem powiedzieć...
Ja będę więcej w kuchni stała, więc to moja decyzja.
No.
<laughs>
Jeszcze chciałem powiedzieć wam o tych, y, o ścianach działowych i O S-ach, jak y, są... Rudy! Rudy! Jak są, jak były kotwione do ściany y, do dwudziestki czwórki. Po prostu co drugą warstwę y, S był zaginany w ten sposób, hop, przykręcany i tak było, tak było kotwione, więc będzie spoko. Czerpałem jak zwykle. Gadam i gadam i gadam.
Chyba nic nie trzeba. Jestem zadowolona, jak na razie.
Jesteś zadowolona? Bardzo dobrze. E, co? A, jeszcze wam mogę pokazać, znowu przekręcę kamerę, czekajcie. E, mamy zrobione te listwy, o których żeśmy mówili już wcześniej. Te listwy, znaczy to nie jest listwa startowa, listwa wykończeniowa, jeżeli chodzi e, o folię kubełkową. E, tak to rozwiązaliśmy, tak miało być, jest dobrze. Styroplen poprawiony, ekipa zdała egzamin. Teraz żeśmy to po prostu przykryli, przykryli gdzieś tam kawałkami papy, które zostały, żeby na to nie padało, ale dzisiaj mamy w planie zabezpieczyć to dodatkowo deskami, żeby nie uszkodzić tego mechanicznie. Ogarniamy troszeczkę budowę. Generalnie zobaczcie, to wszystko, co tutaj się zadziało, gdzie obchodziliśmy, ekipa zostawiła po sobie Ekipa zostawiła po sobie porządek, więc bardzo spoko. Na całym placu budowy tak naprawdę zostawiła porządek. My jeszcze musimy ogarnąć kilka tutaj rzeczy. Co, z garażem zrobić porządek, śmieci powywozić. No i te dechy dzisiaj, taki jest plan. I tyle. Co? Kolejny etap skończony, stan surowy. No z otwarty jeszcze nie, no bo jeszcze dach. Jak skończymy, zrobimy sobie podsumowanie. I,
No.
i tyle. My jesteśmy zadowoleni, e, także to chyba o to chodzi, to jest najważniejsze. I tyle. Trzymajcie się, na razie.
Cześć.